To jest po prostu taki ryż z kurczakiem smażony, jak chcę jeść w Chińczyku. I kosztuje tyle, ile chcę płacić w Chińczyku i jest go tyle, ile chcę płacić w Chińczyku. O to mi chodziło! Takie porcje ja pamiętam, jak jadłem kiedyś to danie w Chińczykach. To jest zajebiste, bo tu i cebulka, wiesz, prażona, i kurczak, i groszek. Ja akurat lubię groszek w tym. No i oczywiście bardzo tłusta pozycja, bo to wszystko smyrlone. Bardzo duża porcja. Jak to w smaku? No to już jest pasza, pasza. Ja uwielbiałem to jeść kiedyś. Zalać to sosami. Jak ja jadłem takie rzeczy częściej, to ja nie wiem, z 10 zł płaciłem pewnie za to. Za takie coś. Aczkolwiek nie wiem w ogóle, czy widziałem taką porcję kiedyś. To jest olbrzym. Nie wiem, ile to waży. No nieważne, ale widzicie, że jest olbrzymia. Dużo warzyw, jakaś papryka, jakiś grzybek, jakaś fasolka zielona, kukurydza, groszek. Cebulka prażona oczywiście musi być to wykończenie w tym daniu. Bardzo to lubię. Tej kury też nie brakuje. To trzeba zalać też sosem. Tym łagodnym albo ostrym. Ja to uwielbiam. Zajebiście wjeżdża ta cebulka prażona. 17 zł. Nie ma szans, że się tym nie najesz. Dobra pasza. Więc kurde, ile tego jest? Chodzi mi o to, że nie ma zbyt wielu miejsc już tak naprawdę, gdzie za 17 zł zjecie komplet, wiesz, że wychodzisz po prostu full, jeszcze może bierzesz na wynos. Tutaj połówka za połowę ceny już by naprawdę starczyła na głód. Jakiś taki, może nie jakiś super głód, ale ogólnie zadowoliłaby, myślę. Nie oczekujcie tutaj nie wiadomo czego, no to nadal jest po prostu Chińczyk, ryż smażony z kurczakiem. Znany wam pewnie, jeśli się stołujecie w takich budach, ale trzeba oddać za porcję cenę i za smak też. Dobre. Dobre. A, no i do tego też oczywiście jest to. Za 17 zł.